Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
I asked the Lord, why should I go here? Why should I go to Charis Bible College? Why should I travel 5,000 miles? And it was like, being here is the real deal. This is where you're supposed to be. If you want to come here, you're going to learn what the word says and what the word means.
And now, here's Andrew.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w poniedziałkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on a subject that I've entitled A Better Way to Pray.
Kontynuuję dzisiaj nauczanie pod tytułem Lepszy sposób modlitwy.
And this coming Friday is going to be my last day to teach on this.
Nadchodzący piątek będzie ostatnim dniem tego nauczania.
Of course, we could probably just keep talking about things that relate to prayer for a very long period of time, but I think that this is my fifth week of teaching on prayer, and this coming Friday will be my last day.
Oczywiście o kwestiach związanych z modlitwą moglibyśmy mówić bardzo długo, ale jest to mój piąty tydzień nauczania i o modlitwie i zakończymy w nadchodzący piątek.
So I would like to advertise once again my book by this title.
W związku z tym jeszcze raz zareklamuję moją książkę o tym samym tytule.
I also have this in Spanish, Una Mejor Manera de Orar.
Mam ją również po hiszpańsku.
And so we have it in Spanish. Then we also have this study guide that is made specifically to teach Bible studies, to disciple other people.
Mamy również podręcznik, który został stworzony specjalnie po to, aby nauczać na studium biblijnym i prowadzić w uczniostwie innych.
And then we have CDs and DVDs.
Mamy też płyty CD i DVD.
And I tell you, the things that I've taught on prayer are just radically different than what most people are saying today.
To, czego nauczam na temat modlitwy, radykalnie różni się od tego, co mówi dzisiaj większość ludzi.
And I believe that that's the reason that there's very few people that really have an effective prayer life.
I uważam, że jest to powód, dlaczego tak niewielu ludzi posiada skuteczne życie modlitewne.
There's very few people that when they pray, they see the things that they've prayed for manifest, and there are reasons for it.
Bardzo niewiele osób ogląda manifestację tego, o co się modli, i są ku temu powody.
And so I've taught some radical things here.
Nauczałem już o kilku radykalnych kwestiach i zachęcam Cię do nabycia tych materiałów.
I encourage you to please get these materials. If not for yourself, get it to share with somebody else, because this needs to be a revelation or a revolution in prayer, both of them, a revelation and a revolution.
Jeśli nie dla siebie, to chociaż podziel się tym z kimś innym, ponieważ potrzeba objawienia lub rewolucji w modlitwie. Potrzebne jest objawienie i rewolucja.
And so anyway, the last couple of days of last week, I was sharing from Matthew 7, 7 and 8, and also Luke chapter 11, verses 9 and 10, where it talks about ask and ye shall receive, seek and ye shall find, knock and it shall be opened unto you.
Przez ostatnie kilka dni dzieliłem się z Ewangelii Mateusza 7 i 8 oraz z Ewangelii Mateusza 11 rozdział 9 i 10 werset, gdzie czytamy: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a będzie wam otworzone.
Everyone that asks receives, everyone that seeks finds, everyone that knocks it shall be opened to him.
Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a temu, kto puka, będzie otworzone.
And that's what the Word says, and yet most people's experience says, I've asked, I didn't receive, I sought, I didn't find, I knocked, it wasn't open to me.
Tak mówi słowo, a jednak doświadczenie większości ludzi mówi: prosiłem, ale nie dostałem, szukałem, ale nie znalazłem, pukałem, ale mi nie otworzono.
But is that true?
Ale czy to prawda?
The Bible says you do.
Biblia mówi, że dostałeś, więc o co chodzi?
So what's the difference? And what I've been trying to explain is that God is a spirit, John 4:24, and God moves in the spirit realm, and God doesn't just directly do things.
Próbowałem wytłumaczyć, że Bóg jest duchem. Ewangelia Jana, 4 rozdział, 24 werset. I Bóg porusza się w sferze duchowej. Bóg nie robi niczego bezpośrednio.
Like, for instance, I've used finances a lot.
Jako przykładu używałem pieniędzy.
He doesn't supply you with money directly, but it says in Luke 6:38 that men will give into your bosom.
Bóg osobiście nie wręcza ci pieniędzy, ale w Ewangelii Łukasza, 6 rozdział, 38 werset czytamy, że to ludzie dadzą w twoje zanadrze.
When you give, it'll be given back to you, good measure, pressed down, shaken together, and running over shall men give into your bosom.
Dawajcie, a będzie wam dane, miarę dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i przelewającą się ludzie dadzą w wasze zanadrze.
God uses people. And so God moves when you believe.
Bóg używa ludzi. Kiedy wierzysz, Bóg się porusza, On przemawia, ale to zajmuje czas, to jest proces, od kiedy Bóg się poruszył i dotknął czyjegoś serca, aby ta osoba przyszła i kupiła twój produkt.
He speaks, but it takes a period of time. There is a process from when the Lord moves and quickens somebody's heart to come your product or do whatever, and that person has to respond.
Ta osoba musi odpowiedzieć i jest w to zaangażowany czas.
And there is a period of time involved. And many people not understanding this, they just pray and think that if God wanted to, I prayed and I have a financial need.
Ale przez to, że wielu ludzi tego nie rozumie, po prostu modlą się i myślą, gdyby Bóg chciał.
If God wanted to, He'd just instantly, it would be taken care of.
Pomodliłem się o pieniądze, więc gdyby Bóg chciał, to natychmiast by się o to zatroszczył.
And because they don't see it instantly, they just immediately think, well, God hasn't done anything, because they think that God just moves in the physical realm.
I ponieważ nie widzą natychmiastowych efektów, od razu myślą, cóż, Bóg nic nie zrobił. Uważają, że Bóg porusza się w sferze fizycznej, ale On jest duchem i porusza się w sferze duchowej.
God is a spirit. He moves in the spiritual realm, and whether it ever gets manifest into the physical realm is not dependent on whether God answers your prayer, but rather on whether you know how to receive.
To, czy kiedykolwiek dojdzie do manifestacji w sferze fizycznej, nie zależy od tego, czy Bóg odpowiedział na twoją modlitwę, ale od tego, czy wiesz, jak ją przyjąć.
Let me use a scriptural example to illustrate this, and this is in Daniel chapter 9.
Pozwól, że użyję biblijnego przykładu, aby to zilustrować. Księga Daniela, rozdział 9.
And Daniel was beginning to, he was seeking the Lord for understanding about the prophecy that Jeremiah gave.
Daniel szukał Pana, ponieważ chciał zrozumieć proroctwo Jeremiasza.
Jeremiah prophesied that the children of Israel would be in captivity for 70 years.
Jeremiasz prorokował, że naród Izraela będzie w niewoli przez 70 lat, ale minęło już 70 lat i wyglądało na to, że proroctwo się nie spełniło.
And it had now gone past 70 years, and it looked like that the scripture wasn't coming to pass.
I tak Daniel szukał Pana i objawienia tej sytuacji.
And so Daniel was seeking the Lord for revelation on this, and of course the Lord gave him an answer, and what the answer was, it was 70 weeks of years, or in other words, 7 times 70, 490.
Oczywiście Pan dał mu odpowiedź i chodziło o 70 tygodni lat, czyli inaczej mówiąc 7 razy 70, czyli 490 lat.
And Daniel, in the latter part of his 9th chapter, he gives one of the most awesome prophecies with the revelation that God gave him, and he basically pinpoints exactly when the Messiah would show up.
I dalej w 9 rozdziale Daniel wygłasza jedno z najwspanialszych proroctw z objawienia, jakie dał mu Bóg, właściwie dokładnie określając czas przyjścia Mesjasza.
And so this is what was going on.
Daniel modlił się w księdze Daniela, rozdział 9, i pozwól, że to przeczytam.
But he prayed a prayer here in Daniel chapter 9, and let me just read.
Werset 3.
In verse 3, he says, I set my face unto the Lord God to seek by prayer and supplications with fasting and sackcloth and ashes.
I zwróciłem swoją twarz do Pana Boga, by szukać Go modlitwą i błaganiem w poście, w worze i popiele. Modliłem się więc do Pana, mojego Boga, wyznawałem i mówiłem: Panie Boże wielki i straszny, strzegący przymierza.
And I prayed unto the Lord my God and made my confession and said, O Lord God, the great and dreadful God, keeping the covenant.
Nie będę czytał całej modlitwy, ale przejdę do wersetu 19.
And anyway, I'm not going to read all of this prayer, but let me drop down here into verse 19. This is the end of his prayer, and he says, O Lord, hear.
To koniec jego modlitwy.
O Lord, forgive.
Panie, wysłuchaj, Panie, przebacz, Panie, spójrz i działaj.
O Lord, hearken and do. Defer not for thine own sake, O my God, for thy city and thy people are called by thy name.
Nie zwlekaj ze względu na siebie samego, mój Boże, bo Twoje miasto i Twój lud są nazwane Twoim imieniem.
And in verse 20 it says, And while I was speaking and praying and confessing my sin and the sin of my people Israel, and presenting my supplication before the Lord my God for the holy mountain of my God, yea, whiles I was speaking in prayer, even the man Gabriel, this is actually talking about the angel Gabriel.
I werset 20. A gdy jeszcze mówiłem, modliłem się i wyznawałem swój grzech oraz grzech mego ludu Izraela i zanosiłem swoje błagania przed Pana, mojego Boga, za świętą górę mojego Boga, gdy jeszcze mówiłem w modlitwie, oto mąż Gabriel.
It later makes that clear.
Mowa tutaj o aniele Gabrielu, o tym samym Gabrielu, który ukazał się Zachariaszowi i ogłosił narodziny Jana Chrzciciela.
This is the same angel Gabriel that appeared to Zacharias and announced the birth of John the Baptist, and then he also appeared unto Mary and announced that she was going to conceive and give birth to the Lord Jesus.
Gabriel objawił się również Marii i powiedział jej, że pocznie i urodzi Pana Jezusa.
And so it says that Gabriel, whom I had seen in the vision at the beginning, being caused to fly swiftly, touched me about the time of the evening oblation, and he informed me and talked with me and said, O Daniel, I am now come forth to give thee skill and understanding.
Czytamy, Gabriel, którego widziałem w widzeniu na początku, przyleciał spiesznie i dotknął mnie w czasie ofiary wieczornej. I wyjaśnił mi i rozmawiał ze mną, mówiąc: Danielu, teraz wyszedłem, aby uczynić cię zdolnym do zrozumienia.
So here is Daniel praying a prayer, and it says in verses 19 and 20 that while he was still praying, this angel, Gabriel, I mean a high-ranking angel, showed up and spoke to him and gave him his answer to prayer.
Tak więc Daniel się modlił, a w wersetach 19 i 20 czytamy, że kiedy jeszcze się modlił, anioł Gabriel, wysokiej rangi anioł, pojawił się i rozmawiał z Danielem i dał mu odpowiedź na jego modlitwę.
Now, I don't know exactly how long he'd been praying, but if you just read what's recorded right here in Daniel chapter 9, I'm sure you could read it in less than 3 minutes.
Nie wiem, jak długo się modlił, ale jeśli przeczytasz to, co zostało zapisane w 9 rozdziale Księgi Daniela, jestem pewny, że przeczytasz to w mniej niż 3 minuty.
So we don't know the exact period of time, but somewhere around 3 minutes, Daniel was praying, and while he was still praying, God interrupted his prayer with an angel and answered him and gave him everything he was asking for.
Więc nie znamy dokładnego czasu, ale Daniel modlił się jakieś 3 minuty, kiedy Bóg przerwał mu modlitwę i przez anioła odpowiedział mu i dał mu wszystko, o co prosił.
Now, praise God, that's awesome.
Chwała Bogu, to niesamowite.
This is what every one of us would love, is that while we're still praying, that God would interrupt our prayer and our answer would be manifest.
Każdy z nas chciałby, aby Bóg przerwał nam naszą modlitwę i dał nam odpowiedź.
That's what each one of us would like to have happen.
Każdy z nas chciałby tego doświadczyć, ale zobacz, co powiedział Gabriel.
But look at what Gabriel said. In verse 23, he said, "At the beginning of thy supplications, the commandment came forth, and I am come to show thee, for thou art greatly beloved.
W wersecie 23 czytamy: na początku twoich błagań wyszło słowo, a ja przybyłem, aby ci je oznajmić, bo jesteś bardzo umiłowany, tak więc rozważ to słowo i zrozum widzenie.
Therefore understand the matter and consider the vision." So even though this manifestation was quick, and it only took 3 minutes, it was while he was still praying, God interrupted his prayer and answered it.
Chociaż manifestacja nastąpiła szybko, minęły tylko 3 minuty, kiedy Bóg przerwał mu modlitwę i na nią odpowiedział.
Gabriel said, at the beginning of your supplication.
Gabriel powiedział: na początku twoich błagań. To oznacza, że Bóg odpowiedział 3 minuty przed nastąpieniem fizycznej manifestacji, którą Daniel mógł dostrzec.
So this means that God answered approximately 3 minutes before there was any physical manifestation of it, and Daniel was able to perceive it. Now, I know that that's a short period of time, and most people think, well, 3 minutes, I can handle 3 minutes.
Wiem, że to krótko i niektórzy myślą, 3 minuty? Wytrzymam 3 minuty.
I mean, if you come forward for prayer and if somebody lays hands on you and if you fall out under the power of God, by the time you hit the floor, if you're healed, most people can handle that.
Jeśli wyjdziesz po modlitwę i ktoś położy na tobie ręce, a ty przewrócisz się pod mocą Boga jeszcze zanim upadniesz, zostaniesz uzdrowiony, większość ludzi sobie z tym poradzi.
But what happens if you get prayer and you walk out and you still have the physical problem or the pain?
Ale co jeśli ktoś się pomodli, a ty odejdziesz nadal czując ból?
That's where most people miss it.
To tutaj większość ludzi to przegapia. To ważne jest, abyś zrozumiał, że Gabriel powiedział na początku twoich błagań.
But this is important to recognize. Gabriel said at the beginning of your supplication, God gave a command for him to come and explain this situation to Daniel.
Bóg dał mu rozkaz, aby przyszedł i wyjaśnił Danielowi sytuację,
And yet it took approximately 3 minutes from when God first spoke for what God spoke to come to pass.
a jednak minęły 3 minuty od momentu, w którym Bóg przemówił, do momentu, aż się to wypełniło.
Now this is super important that you understand this.
Bardzo ważne jest, abyś to zrozumiał.
This right here is a scriptural precedent, scriptural understanding that God moves, and it takes a period of time from when God speaks for what God spoke to come into
To biblijny przykład pokazujący, że Bóg się porusza, ale mija jakiś czas od momentu, kiedy Bóg przemówił, do manifestacji tego, co Bóg powiedział.
Now, I know that this messes with some people's theology.
Wiem, że to miesza niektórym w ich teologii.
There are people that believe that there is no such thing as time, space, distance with God.
Są ludzie, którzy wierzą, że dla Boga nie ma czegoś takiego jak czas, przestrzeń czy odległość.
They'll tell you that God is almighty, He's omniscient, He's omnipresent, He's all of these things.
Powiedzą ci, że Bóg jest wszechmocny, wszechpotężny, wszechobecny i inne takie.
And they have these doctrines over here that they hold more sacred than the Word of God.
Mają swoje doktryny, które są dla nich świętsze od Słowa Bożego.
I actually had the pastor of a very large church here in Colorado Springs that we were discussing some things, and what I was saying was different than what he believed.
Rozmawiałem nawet z pastorem dużego kościoła tutaj w Colorado Springs i to, co mówiłem, różniło się od tego, w co wierzył, więc zapytał mnie, w takim razie jakiej metody interpretacji używasz?
And so he says, so which method of interpretation do you hold? How do you interpret the Bible?
Jak interpretujesz Biblię?
And I said, I don't interpret the Bible.
Powiedziałem, ja nie interpretuję Biblii, ja pozwalam Biblii mówić.
I just let the Bible speak. And he said, oh, you can't do that. He says, are you Calvinist?
Powiedział, tak nie można, jesteś kalwinistą?
Are you Arminian? Are you this?
Jesteś arminianinem?
And I said, I don't know what I am.
Odpowiedziałem, nie wiem, kim jestem, ja po prostu wierzę we wszystko, co mówi Biblia.
I'm just whatever the Bible says, I believe it. And he was just shocked to his core, like, you mean you don't have a doctrine that you believe, that you use to interpret the Bible and look at the <laughs> Bible through?
Był tym głęboko wstrząśnięty. Chcesz powiedzieć, że nie masz doktryny, w którą wierzysz i przez którą interpretujesz i patrzysz na Biblię?
And I was shocked that I said, you do?
Tym razem ja byłem w szoku. Zapytałem, a ty masz? Widzisz, są ludzie, którzy mają doktrynę mówiącą, że dla Boga nie istnieje czas, odległość ani przestrzeń, że Bóg nic nie ogranicza.
And see, there are some people that they have this doctrine that there is no such thing as time, space, distance with God. God, nothing limits God.
Ja nie mam takiego nastawienia, takiego uprzedzenia.
I don't have that bias. I don't have that prejudice. To me, I don't care who God is and what He's like.
Wszystko mi jedno, kim Bóg jest i jaki On jest.
I just want to know what He's like, and His Word reveals this, and whatever it says to me is fine with me.
Ja tylko chcę się dowiedzieć, jaki On jest, a Jego słowo to objawia, więc cokolwiek mi powie, nie mam z tym problemu.
It doesn't ruffle my feathers.
To nie potarga mi piórek.
I don't have a preconceived notion that I've got to make Him fit into.
Nie mam z góry założonego poglądu, do którego Bóg musi się dopasować.
This says that God spoke at the beginning of the prayer, and it was approximately 3 minutes.
Tutaj czytamy, że Bóg przemówił na początku modlitwy, ale upłynęły jakieś 3 minuty.
So what does that mean?
Więc co to oznacza?
I don't know all that it means, but it does mean that from the time God moved and answered Daniel's prayer, there was about a 3-minute lapse.
Nie wiem wszystkiego, ale to oznacza, że pomiędzy poruszeniem się Boga a otrzymaniem odpowiedzi przez Daniela minęły 3 minuty. Wiem, że niektórym to przeszkadza.
And I know that this just bothers some people feel.
Chcesz powiedzieć, że Bóg jest ograniczony?
So you're saying that God is limited, that God, I don't know what I'm saying.
Nie wiem, co mówią i tak naprawdę nie obchodzą mnie te wszystkie teologiczne stanowiska.
And I don't really care about all of these theological positions. I'm just telling you that here's a scriptural example that God gave a command, and it took about 3 minutes before that command was evident to Daniel, and he could perceive that God had answered his prayer.
Ja tylko pokazuję ci biblijny przykład tego, że Bóg wydał rozkaz i minęły jakieś 3 minuty, zanim ten rozkaz stał się jawny i Daniel mógł uznać, że Bóg odpowiedział na jego modlitwę. Ten fragment naprawdę uderza w to, czego niektórzy się trzymają, a co wywołuje u nich zwątpienie i niewiarę.
So this really does something to some of the things that people hold on to that I believe cause them to have doubt and unbelief. They just think that, you know, God, if you want to, I'm praying, I'm asking you to heal me.
Ludzie myślą, Boże, jeśli chcesz, modlę się i proszę o uzdrowienie, czuję okropny ból, dlatego w imieniu Jezusa.
I got terrible pain. So I ask in the name of Jesus, and they pray, and if they feel any pain, if they can't perceive a physical difference, then they just immediately say, well, God didn't do anything.
Ale jeśli nadal czują jakiś ból i fizycznie nie czują różnicy, natychmiast mówią, cóż, Bóg nic nie zrobił.
Why is that? Because they hold this doctrine that God could just instantly like that, pain be gone.
Dlaczego tak jest? Ponieważ trzymają się doktryny, według której Bóg natychmiast może sprawić, że ból odejdzie, że będzie całkowicie uzdrowiony, że będzie miał pieniądze, że twoje małżeństwo zostanie uzdrowione.
You could be totally healed. Your finances could be mended. Your marriage could just be healed. You know, whatever it is. And there's people that just believe that God, the moment He decides to do something, boom, it's done.
Ludzie wierzą, że wszystko dzieje się w chwili, w której Bóg o tym postanowił. Bum! Zrobione.
I'm telling you, here is a scriptural example, and there are many, many others that show that prayer is a process.
A ja pokazuję ci biblijny przykład, a jest ich wiele więcej, które pokazują, że modlitwa to proces.
God moves, but often He moves and touches people's hearts, and He supplies your needs through people.
Bóg się porusza, ale często robi to dotykając serc ludzi. On zaopatruje twoje potrzeby przez ludzi.
He changes circumstances.
On zmienia okoliczności.
In this instance, He spoke directly to Gabriel, And Gabriel, it took him 3 minutes to get there.
W tym przypadku Bóg przemówił do Gabriela, A Gabriel potrzebował 3 minut, żeby dotrzeć do Daniela.
God spoke before Gabriel manifested.
Bóg przemówił, zanim Gabriel się ukazał.
Why?
Dlaczego? Nie wiem, Pismo tego nie wyjaśnia.
I don't know. The scripture doesn't explain. I have no idea.
Możliwe, że Gabriel był po drugiej stronie wszechświata.
It's possible that he was on the other side of the universe. He might have been 100 million light years away from Earth, and God gave him a command, and it took him 3 minutes to cover the distance.
Może znajdował się 100 milionów lat świetlnych od Ziemi, kiedy Bóg wydał mu rozkaz i potrzebował 3 minut na pokonanie tej odległości.
You know what? That wouldn't bother me if an angel could cover 100 million light years in 3 minutes.
Dla mnie to nie problem. Jeśli anioł może w 3 minuty pokonać odległość 100 milionów lat świetlnych, kto to wie?
That's not a problem to me. I mean, who knows? Maybe he had to pack a bag, brush his teeth, comb his hair.
A może musiał spakować torbę, umyć zęby i uczesać włosy?
<laughs> Don't know.
Nie wiem.
I know that those things are silly, but at the same time, you can't prove to me that there isn't such a thing as time and space and distance.
Wiem, że to głupoty, ale jednocześnie nie możesz mi udowodnić, że nie ma czegoś takiego jak czas, przestrzeń i odległość.
Something happened when God spoke.
Coś się wydarzyło i kiedy Bóg powiedział, to co powiedział, nie wypełniło się natychmiast.
What He spoke did not instantly come to pass. There was a process from when God spoke until Gabriel got there and manifested this answer to prayer.
To był proces od chwili, w której Bóg przemówił, do momentu, w którym Gabriel tam dotarł i przekazał odpowiedź na modlitwę.
Now, to me, that's no problem.
Dla mnie nie stanowi to żadnego problemu.
I mean, as long as it's within 3 minutes, I can handle this.
Jeśli to tylko 3 minuty, mogę sobie z tym poradzić.
Again, the problem is that I think that this same principle, the same process applies many times, and sometimes it might be a week.
Problemem jest to, że ta sama zasada, taki proces może mieć miejsce wiele razy, z tym, że może to potrwać tydzień. Czasami może minąć więcej czasu, zanim zobaczysz fizyczną manifestację.
Sometimes it could be longer before you see a physical manifestation. And it's not an indication that God didn't move, but there's other things involved.
Ale to nie oznacza, że Bóg nie zadziałał. Ale są w to zaangażowane inne rzeczy.
In this instance, there was an angel involved.
A w tym przypadku był w to zaangażowany anioł.
I'm going to take another example in the next chapter, and in this instance, there was a demonic opposition involved.
Wezmę kolejny przykład z następnego rozdziału. W tym przypadku była zaangażowana opozycja demoniczna.
Sometimes people are involved, like I've been talking about finances.
Czasami zaangażowani są ludzie.
God is going to supply your need through people.
Tak jak mówiłem o finansach, Bóg zaopatrzy twoje potrzeby przez ludzi.
There's just a number of different things. I've learned a lot of stuff, and there are things that I've learned that help me to speed up the manifestation, because I believe that we have control, at least partial control, over how quickly things manifest.
Istnieje wiele różnych czynników. Wiele się nauczyłem. Nauczyłem się rzeczy, które pomogły mi przyspieszyć manifestację, ponieważ wierzę, że mamy przynajmniej częściową kontrolę nad tym, jak szybko coś się zamanifestuje.
But it's not automatic. We have to cooperate, and the more you know, the quicker you can get things to manifest.
Ale to nie dzieje się automatycznie. Musimy współpracować, a im więcej wiesz, tym szybciej coś się zamanifestuje.
And so I've learned a lot of things, but there's still a lot that I don't know.
Nauczyłem się wiele rzeczy, ale nadal jest wiele spraw, o których nie wiem.
What I don't know would fill volumes.
To, czego nie wiem, bardzo by pomogło, ale to, co wiem, to wiem, że wiem.
But what I do know, I know that I know it. And it's working.
To działa i mówię ci, ta zasada jest dla mnie podstawą do wysłuchanych modlitw.
And I'm telling you that this principle for me is just vital in getting my prayers answered.
W oglądaniu odpowiedzi na moje modlitwy naprawdę pomaga świadomość, że Bóg obiecał, że kiedy proszę, dostaję, kiedy szukam, znajduję, kiedy pukam, otwierają mi.
To see a physical answer to my prayers, it really helps to know that God has promised that when I ask, I receive. When I seek, I find. When I knock, it's opened unto me, and I do not doubt that.
Nie wątpię w to i wierzę, że za każdym razem, kiedy się modliłem, Bóg był wierny i On zadziałał.
I believe that every single time I've ever prayed, God is faithful, God has moved, but I haven't always seen the answer to my prayer, not because God failed, but because I failed to not doubt in my heart.
Nie zawsze widziałem odpowiedź, ale nie dlatego, że Bóg zawiódł, tylko dlatego, że ja zawiodłem i zwątpiłem w swoim sercu, nie wytrwałem i nie wziąłem swojego autorytetu.
I failed to stand and take my authority. I failed to rebuke the devil and bind this.
Nie zgromiłem i nie związałem diabła, nie zrozumiałem, że Bóg użyje innych ludzi.
I failed to recognize that God is going to use other people.
I failed to recognize that prayer is a process, and I just, if I didn't see a manifestation, it's not God that failed me, it's me that failed Him.
Nie rozumiałem, że modlitwa to proces. Jeśli nie zobaczyłem manifestacji, to nie dlatego, że Bóg zawiódł mnie, ale dlatego, że ja zawiodłem Boga.
And man, that is super comforting to me.
I to naprawdę mnie pociesza.
I know that not everybody responds that way.
Wiem, że nie wszyscy tak reagują.
Some people are saying, well, you're saying it's my fault.
Ktoś powie, mówisz, że to moja wina?
Is that what you're saying?
To chcesz powiedzieć?
Yes, that's <laughs> exactly what I'm saying, amen.
Tak, dokładnie to mówię. Amen?
It's either your fault or the devil's fault or just human nature in general.
To albo twoja wina, albo wina diabła, albo ludzkiej natury jako takiej.
There are a lot of things in this world that are out of whack because of so many millions, billions of people just cooperating with the devil.
Wiele rzeczy na tym świecie nie działa, ponieważ miliardy ludzi współpracują z diabłem.
And so, but it's somebody's fault other than God.
Winny jest ktoś inny, nie Bóg.
God promised that if you ask, you receive.
Bóg obiecał, że jeśli poprosisz, dostaniesz.
If you seek, you find. If you knock, it's opened unto you.
Jeśli szukasz, znajdujesz.
He says you have to believe you receive when you pray.
Jeśli zapukasz, otworzą ci. On powiedział.
I believe that when I pray, God immediately moves, but then there is a process from when God gave the command and when I can say, there it is.
Musisz wierzyć, że otrzymałeś, kiedy się modlisz. Wierzę, że kiedy się modlę, Bóg działa natychmiast, ale to jest proces, od kiedy Bóg wyda rozkaz do chwili, aż powiem, oto jest.
There is a process.
To jest proces, a ponieważ o tym wiem, nie chwieję się.
And because I'm aware of this, I don't waver. And I'm just aware that it's in the pipeline.
Wiem, że odpowiedź jest w trakcie dostawy.
It's in the delivery process. It's coming. And so that allows me to be patient and to wait and to recognize that there is a process involved in getting your prayers answered.
Nadchodzi i to pozwala mi być cierpliwym, pozwala mi czekać i rozpoznać, że z otrzymaniem odpowiedzi na modlitwę związany jest proces.
Man, that is really, really, really important.
To naprawdę ważne.
And I know that God's speaking to some of you right now who you have had this mindset where you just think, well, if God's almighty, then I pray, and if it's not instantly done, if something doesn't happen, just boom like this, well, then it must be that God didn't answer my prayer.
I wiem, że Bóg mówi teraz do tych z was, którzy myślą, cóż, Bóg jest wszechmocny, a ja się pomodliłem, więc jeśli coś nie wydarzyło się natychmiast, to znaczy, że Bóg nie odpowiedział na moją modlitwę.
No, that's not true. I'm telling you on the authority of God's Word, if you prayed for something that was promised you in the Word of God, then God heard your prayer.
Nie, to nieprawda. Mając Boży autorytet, mówię ci, że jeśli modliłeś się o coś, co zostało ci obiecane w Słowie Bożym, Bóg usłyszał twoją modlitwę i Bóg przemówił.
God has spoken. Things are working behind the scenes.
Za kulisami już coś się dzieje, ale musisz mieć cierpliwość, musisz mieć wiarę i musisz rozpoznać, że odpowiedź na modlitwę to proces.
Things are taking place, and you just need to have patience. You need to have faith, and you need to recognize that the answer to prayer is a process, and allow the process to work.
Musisz pozwolić, aby proces się wypełnił.
Boy, that is really profound.
To naprawdę ważne.
Now, I want to take another example, and I'm going to use the exact same person.
Użyję teraz kolejnego przykładu i posłużę się dokładnie tą samą osobą.
This is Daniel in the 10th chapter, and the reason I like to use Daniel to illustrate this, there's other places in Scripture that illustrate this, but you know, if I was to give you a testimony about how I prayed and how God answered my prayer and it was quick and stuff, well, then some of you think, well, that's you.
To Daniel w rozdziale 10. Lubię używać przykładu Daniela, aby to pokazać, ponieważ gdybym opowiedział ci swoje świadectwo o tym, jak się modliłem i jak Bóg szybko mi odpowiedział, niektórzy z was powiedzieliby, cóż, to ty.
And you know, God just favors you. You've got more faith than me, or whatever it is.
Bóg cię faworyzuje, ty masz więcej wiary ode mnie.
We sometimes put ourselves in these unique categories and things just don't work for me the way they work for everybody else.
Czasami umieszczamy się w wyjątkowej kategorii i mówimy, w moim przypadku to nie działa tak jak u innych.
Well, here is the same man praying.
Cóż, tutaj modli się ten sam człowiek.
I really like to use Daniel because he had awesome results in the 9th chapter, 3-minute manifestation of his answer to prayer.
Lubię używać przykładu Daniela, ponieważ w 9 rozdziale miał niesamowite rezultaty, gdzie od modlitwy do manifestacji minęły 3 minuty, ale w 10 rozdziale zajęło mu 3 tygodnie, a nie 3 minuty, aby zobaczyć odpowiedź na modlitwę.
But in the 10th chapter, it took 3 weeks, not 3 minutes, but 3 weeks for him to see an answer to his prayer.
And now, see, this is really important because if anything, after he had this miraculous encounter where Gabriel showed up and gave him this awesome prophecy, the last part of the 9th chapter is one of the most awesome prophecies in the Old Testament.
To naprawdę ważne. Po tym cudownym spotkaniu, po tym jak objawił mu się Gabriel i dał mu to wspaniałe proroctwo, ostatnia część 9 rozdziału to jedno z najwspanialszych proroctw Starego Testamentu.
And he had this great encounter with God.
Po tym wspaniałym spotkaniu z Bogiem wiara Daniela powinna być silniejsza.
If anything, this man's faith should have been stronger in the 10th chapter the next time he prayed because of this great experience.
W 10 rozdziale, kiedy modlił się kolejny raz, ponieważ wcześniej miał to wspaniałe doświadczenie.
But instead of getting better results, it took 3 weeks in the 10th chapter.
Ale zamiast osiągnąć lepsze rezultaty, w 10 rozdziale minęły 3 tygodnie. To naprawdę dobre.
So this is really good. Here's a man who had been very successful at prayer, getting an instant manifestation, and yet next time he prayed, it took 3 weeks.
Oto człowiek, który odnosi sukcesy w modlitwie, otrzymuje natychmiastowe rezultaty. A jednak przy następnej modlitwie minęły 3 tygodnie.
What's the difference?
Na czym polega różnica?
Why did this happen?
Dlaczego to się stało?
And if you can follow what I'm saying right here, I'm not going to be able to cover all of this on today's program, but we will introduce it and get started.
Jeśli prześledzisz to, co mówię, nie omówię dzisiaj wszystkiego, ale zrobimy wprowadzenie i zaczniemy.
And if you can follow this and understand what the Lord is teaching right here, this could be a key that unlocks the power of prayer for you.
Jeśli prześledzisz to i zrozumiesz, czego uczy tutaj Pan, to może być dla ciebie kluczem do uwolnienia mocy modlitwy.
I mean, this is you.
To jest potężne i uczyni ogromną różnicę w twoim życiu.
This will make a gigantic difference in your life. So in the 10th chapter, this is the same man.
W pierwszym wersecie 10 rozdziału czytamy:
It says in chapter 10, verse 1, in the third year of Cyrus, king of Persia, a thing was revealed unto Daniel, whose name was called Belteshazzar.
W trzecim roku Cyrusa, króla Persji, zostało objawione słowo Danielowi, któremu nadano imię Belteszazar.
And the thing was true, but the time appointed was long, and he understood the thing and had understanding of the vision.
To słowo było prawdziwe i zamierzony czas był długi. Zrozumiał to słowo, bo otrzymał zrozumienie w widzeniu.
In those days, I, Daniel, was mourning 3 full weeks.
W tych dniach ja, Daniel, byłem smutny przez 3 tygodnie.
Now notice, in the first prayer, it was approximately 3 minutes that he prayed, and he got his answer.
Zauważ, że za pierwszym razem modlił się 3 minuty i otrzymał odpowiedź, a tym razem minęły 3 tygodnie.
This time, it was 3 full weeks, and this time he was mourning and fasting.
Tym razem Daniel smucił się i pościł.
He goes on to say in the third verse, I ate no pleasant bread, neither came flesh nor wine in my mouth, neither did I anoint myself at all till 3 whole weeks were fulfilled.
W trzecim wersecie mówił: nie jadłem smacznego chleba, mięsa i wina nie brałem do ust i nie namaszczałem się olejkiem, aż się wypełniły 3 tygodnie.
So this wasn't a part of 3 weeks.
To były pełne 3 tygodnie, 21 dni.
It was a complete 3 full weeks, 21 days. What a huge difference.
Cóż za wielka różnica.
Man, I don't even know how much that is, but you'd have to take 3 minutes into an hour.
Nawet nie wiem, ile to jest. W pierwszej godzinie mieści się 23 minutowych segmentów, a doba ma 24 godziny.
There's 20 3-minute segments in an hour, and there's 24 hours in a day, and then multiply that times 21.
Pomnóż to przez 21, a wyjdzie ci ogromna liczba.
That's a huge number. That's thousands, maybe a million times, whatever, longer to see his prayer manifest in the 10th chapter than it was in the 9th chapter.
W 10 rozdziale czekał na manifestację swojej modlitwy tysiące razy dłużej niż w 9 rozdziale.
Why was all of this?
Dlaczego tak się stało? W 4 wersecie mówi:
He goes on to say here, and in verse 4, and it says, in the 24th day of the first month, as I was by the side of the great river, which is Hiddekel, then I lifted up mine eyes and looked, and behold, a certain man clothed in linen, whose loins were girded with the gold of Uphaz.
a 24 dnia pierwszego miesiąca byłem nad brzegiem wielkiej rzeki, to jest Hidekel, i podniosłem swoje oczy i spojrzałem, a oto stał pewien mąż ubrany w lnianą szatę, a jego biodra były przepasane czystym złotem z Ufas.
And it goes on and describes him anyway. This was an angel.
Po czym dalej go opisuje, był to anioł.
Let me just drop on down here in verse 10.
Pozwól, że przejdę do 10 wersetu. I oto dotknęła mnie ręka.
It says, and behold, a hand touched me. When he saw this glory of this angelic being, he just fell on his face as if he was dead.
Kiedy Daniel zobaczył chwałę anioła, upadł na twarz jak martwy. Dlatego w 10 wersecie czytamy: i oto dotknęła mnie ręka i podniosła mnie na kolana i na dłonie moich rąk.
And it says in verse 10, and behold, a hand touched me, which set me upon my knees and upon the palms of my hands.
And he said unto me, O Daniel, a man greatly beloved, understand the words that I speak unto thee, and stand upright, for unto thee am I now sent.
I powiedział do mnie: Danielu, mężu bardzo umiłowany, uważaj na moje słowa, które mówię do ciebie, i stań na nogi, bo jestem teraz posłany do ciebie.
And when he had spoken this word unto me, I stood trembling.
A gdy przemówił do mnie to słowo, stanąłem drżąc.
So here he is, he gets his answer to prayer, and this is another miraculous encounter with some supernatural being, an angel.
Daniel otrzymał odpowiedź na swoją modlitwę i po raz kolejny przeżył cudowne spotkanie z aniołem.
Some people have called this a pre-incarnate manifestation of Jesus.
Niektórzy mówią tu o nieucieleśnionej postaci Jezusa.
I don't know.
Ja tego nie wiem.
But here's his answer to prayer.
Daniel otrzymał odpowiedź na modlitwę, ale tym razem zajęło to pełne 3 tygodnie, 21 dni zamiast 3 minut.
But this time it took 3 full weeks, 21 days instead of 3 minutes. Why did God answer one prayer in 3 minutes and the next prayer in 21 days?
Dlaczego na jedną modlitwę Bóg odpowiedział w 3 minuty, a na drugą w 21 dni?
Why?
Dlaczego?
Why the variance?
Skąd ta różnica?
You know what? I'm just about out of time.
Właśnie skończył mi się czas, ale pozwól, że zrzucę bombę i wyjaśnię to w jutrzejszym odcinku.
Let me just drop this bomb and then I'll explain it on our program tomorrow. God didn't answer one prayer in 3 minutes and the other prayer in 3 weeks.
Bóg nie odpowiedział na jedną modlitwę w 3 minuty, a na drugą w 3 tygodnie.
He answered both prayers instantly, and I'll show that to you in the 10th chapter on our broadcast tomorrow.
Na obie modlitwy odpowiedział natychmiast i pokażę ci to w 10 rozdziale w jutrzejszym odcinku.
But God answered both prayers instantly.
Na obie modlitwy Bóg odpowiedział natychmiast. On wydał rozkaz natychmiast, aby odpowiedzieć na obie modlitwy.
He gave the command instantly for both prayers to be answered, but one prayer manifested in 3 minutes, the other one manifested in 3 weeks.
Ale jedna modlitwa zamanifestowała się w 3 minuty, a druga w 3 tygodnie.
Not because God was the variable, but because there was a demonic power that stood and fought against this angelic messenger and hindered the answer or the manifestation to Daniel's answer to prayer.
Jednak nie dlatego, że Bóg się zmienił, ale dlatego, że przeciwko aniołowi walczyła demoniczna moc i powstrzymywała odpowiedź na modlitwę Daniela.
In other words, God was faithful.
Innymi słowy, Bóg był wierny, Bóg był taki sam w obu przypadkach.
God was the same in both instances, but yet there was different results, not because God was different, but because of things going on in the spiritual world.
Z tym, że rezultaty były inne, ale nie dlatego, że Bóg się zmienił, tylko ze względu na to, co działo się w świecie duchowym.
And brothers and sisters, whether you know it or not, God has answered every prayer that you've ever prayed that was based on the promise of God's Word.
Bracia i siostry, niezależnie od tego, czy o tym wiecie, czy nie, Bóg odpowiedział na każdą z twoich modlitw, która była oparta na obietnicę Słowa Bożego.
But whether you see it manifest or not, it's not totally up to God.
A to, czy zobaczyłeś manifestację, czy nie, nie zależy tylko od Boga.
We have demonic opposition.
Mamy demoniczną opozycję, ale możesz sobie z nią poradzić.
There are things that you can do to deal with it, and praise God. I'm going to share these truths with you, and they'll really, really help.
Chwała Bogu. Podzielę się z tobą tymi prawdami, a one naprawdę ci pomogą. Nauczanie Andrew, Lepszy sposób modlitwy, jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Możesz je zdobyć, wchodząc na stronę internetową www.awmpolska.com. Na tej stronie znajdziesz jeszcze wiele innych nauczań Andrew. Zapraszamy.
I've got this devotional book entitled 1 Year with Jesus in the Gospels.
Mam taką książkę z rozważaniami pod tytułem Rok z Jezusem w Ewangeliach.
This is 365 daily devotions, and they're all taken from my Life for Today study Bible.
Zawiera 365 rozważań na każdy dzień. Wszystkie one zostały zaczerpnięte z mojej Biblii do studiowania Życie na dzisiaj.
And they've been reformatted and put into a format that allows this to be a daily devotion.
Sformatowano je i przygotowano tak, aby tworzyły rozważanie na każdy dzień.
I tell you, this could really bless you.
Ta książka może naprawdę Cię pobłogosławić.
I've had some tremendous compliments on this, and it seems like God just somehow or another organizes this so that whatever you need on that day is there.
Dostaję na jej temat pozytywne opinie. Wydaje się, że Bóg tak to zorganizował, że w danym dniu znajdziesz to, czego akurat potrzebujesz.
So this is a 1 year with Jesus in the Gospels devotional.
Tak więc zachęcam Cię, żebyś jeszcze dzisiaj zaopatrzył się w te rozważania Rok z Jezusem w Ewangeliach.
I encourage you to get it today.